Hejka, dzisiaj w tej grze pokażę, jak się można przebrać. I ja teraz pokażę tylko jeden skin, a inne będę po prostu pokazywała bez przebierania się. Okej, tutaj pierwszy skin to jest taki, bierzemy to ubranko, bierzemy takie włoski, możemy też e, te, patrzcie, e, możemy jeszcze te, o, do mnie Wicka dołączyła, e, snajperek, dobra, możemy takie jeszcze i taką twarz. No i taki skin się udaje. Jeszcze można zrobić taki. I taki, i taki, i taki. Ojoj, za dużo tu ludzi. Dobra, jeszcze taki. To jest dla chłopaków. Taki skin, jeżeli ktoś gra z chłopaków w to. Jeszcze taki. O, do mnie Wicka dołączyła. Hej Masza, hej. Dobra. Ym, I ona nie wie, że ja robię filmik, więc ja teraz robię z nią filmik. Ciekawe, czy będzie radosna. I na tym pa!